Siema ludziska. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak usunąć naklejki. Jak usunąć naklejki bez skrobania tego, bo wiadomo, jak się usuwa naklejkę, to potem trzeba to skrobać i tak dalej. Ja Ci pokażę, jak ja to robię. Co do tego potrzebujemy? Potrzebujemy do tego, jeżeli jest na metalu, jakąś opalarkę, może być nawet suszarka do włosów, może być jakiś palnik, tylko palnikiem robimy w koło, nie po naklejce i po prostu to rozgrzewamy. Po prostu to rozgrzewamy. A może tu zrobimy, będzie mniejsza, szybciej. A tak przy okazji, jak rozgrzewamy, <laughs> dzisiaj miałem taką małą kłótnię z kolegą. Miałem małą kłótnię z kolegą, a mianowicie, zobacz, nagrzało się i zobacz, jak schodzi już. Nie potargała się, ale została, klej zostaje na tym. Ten klej wystarczy jakiś zwykły rozpuszczalnik. Dla wtajemniczonych powiem, że zmywacz do paznokci żony też może być. Wycieramy klej rozpuszczalnikiem, voila. Trwało parę sekund. <laughs> Tak to się robi. Najszybciej, najprościej. Słuchajcie, dzisiaj się historyjka taka, z życia wzięta. Jest tak. Jest takie urządzenie. To jest tester do głowic, czy głowica jest zepsuta, czy nie. Wlewa się tutaj tego niebieskiego płynu, on tutaj jest sobie jest i po prostu wkłada się to do zbiorniczka wyrównawczego w samochodzie i jak są gazy idą, jeżeli się przefarbuje na żółto, czyli że głowica jest zepsuta. No i mamy takiego fachowca, sąsiada tutaj, Niemca. No i przychodzi i mówi, że ma głowicę zepsutą, bo jest tam ledwo tam zielone się zrobiło. Ja mówię, że nie, to jest normalne zielone. Mówi, nie, według instrukcji to jest głowica zepsuta. Ja mówię, że to nie jest głowica zepsuta. I tak się zacząłem z nim kłócić, potem był troszkę nieprzyjemny i mówię mu do niego tak, co ty masz przeciwko Polakom? On mówi, przeciwko Polakom to ja mam dobre ubezpieczenie samochodowe. <laughs> Ja sobie myślę, o ty chamie, ja cię tu załatwię. I mówię mu tak, słuchaj, jak jesteś taki fachowiec, to mówię, wiesz co, stoi na placu Porsche 911, targa, mówię, idź weź, zmierz mu ten, sprawdź mu głowicę. Jeżeli faktycznie będzie to na zielono też, to ci przyznam rację, miałeś rację, ja jestem głupi. No i poszedł. No i wraca gdzieś tak po 10 minutach ze spuszczoną głową <laughs> i mówi, ja się go pytam, no i co? Ma zepsutą głowicę to Porsche czy nie? A on mówi, Porsche nie ma chłodnicy na wodę. <laughs> Ot fachowiec! <laughs> Naklejka usunięta. Coś ciekawego macie ode mnie na poranek. Trzymta się ciepło. Cześć!